And the last puzzle spotting and <laughs> Brawo! First puzzle, Christmas puzzle in this year, yeah? Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj powinno być świątecznie. And I have a Christmas show today, yeah? And you are? An angel, yeah? Enaya jest aniołkiem, więc będzie super.
I have wings.
You will have wings, okay? I will have a look.
And a long dress that reaches my shoes.
Oh, and long dress. Długa sukienka i skrzydełka.
It reaches my shoes. It reaches my shoes.
O, dotyka z butów. Okej, pogadamy później. Dzieci zaprowadzone, ale zobaczcie, kurczę, jaka ulewa. <laughs> Masakra. I jeszcze jakieś smutne piosenki lecą w tym w radiu. Normalnie depresyjnie. <laughs> Widać, ale naprawdę jest masakra. Ja nadal pod szkołą muszę jechać do domu. <laughs> Muszę jechać do charity shopu oddać kolejną torbę, żeby trochę mi się zmieściło, yy, zwolniło miejsce w chacie. No i trzeba by się zabierać za dużo rzeczy na remoncie i w domu, i w kuchni. Chciałam jechać do Aldiego po ogórki, bo wczoraj wieczorem prawie zrobiłam sałatkę jarzynową, ale zobaczyłam, że nie mam ogórków i stwierdziłam, że to nie warto. <laughs> Ale mam marchewkę, mam, mam ziemniaczki, no i tak jakoś ten. To chyba nie, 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 nie dotrwa do świąt, ale no jedliśmy sabji z, z marchewką i, i nie mam ochoty na kolejne, więc <laughs> lepiej sałatka niż nic. A sałatka jest taka też fajna do zjedzenia na śniadanie, na kolację, czy do pracy dla męża, więc... Ale jak pójdę do Aldiego po to, to jeszcze kupię jajka, no bo może dzisiaj będziemy piec w końcu te ciasteczka i pierniki, przydałoby się jej więcej jajek, i może masła, i może jej mleka. <laughs> No i wyjdę z pełnym koszykiem pewnie, więc no, tak wiecie, średnio. Yy, no. W domu czeka na mnie mnóstwo roboty, w jednym i w drugim. Na remoncie czeka mnie... Oh. I w domu czeka mnie... Oh. <laughs> Naprawdę. Dużo tam jest do zrobienia. No więc sobie siedzę w samochodzie pod szkołą <laughs> i na TikToku i na Instagramie sobie patrzę. No nie, no trzeba się zbierać. Już, już siedzę już tu sześć, nie, dziesięć minut chyba, bo jest jeden po dziewiątej, więc czas na pierwszy, przystanek pierwszy charity shop i on jest po drodze i do domu, i do Aldiego, więc tam zdecyduję. Chociaż jak wyjdę ten deszcz, to nie wiem. A chciałam jeszcze w charity zobaczyć, czy jakieś puzzle świąteczne są, bo um, układaliśmy z Enają rano i one są takie beznadziejne. Mamy jeszcze inne, Ale przydałoby się coś nowego, a tam czasami za funciaka są. No i jakieś książeczka też, bo już te cztery, co mamy, przeczytaliśmy po pięć razy. A jest dopiero dziewiąty dzisiaj, więc przydałoby się chociaż jedna jakaś e, nowa. Zobaczymy, czy coś będzie. Ostatnio chyba nie było. Dobra, idę. Kupiłam świąteczną grę. Wygląda fajnie. No to wiecie, coś mi tutaj <laughs> siebie to ma, idę do kasy. Koniec. Grzyby? <laughs> Nie, nie kupuję żadnych takich rzeczy. Już w Grinchu mamy wystarczająco.
Skończyłam tam, przyszłam. Mm, mój mąż mówi, zrelaksuj się. E, no więc tak, powiesiłam pranie, wstawiłam kolejne. <laughs> E, zagotowałam jajka na sałatkę jarzynową, planuję zrobić dzisiaj. Bo rano zagotowałam ziemniaki i marchewki. Więcej ziemniaków, żebym sobie z tym sosikiem, co mi został, coś sobie zrobiła wieczorkiem. Kurczak, e, byłam w Aldi, kurczaka mogłam chociaż pałki kupić. No miesza z tym. Mm. Tak, będę się teraz relaksować. Mam piętnaście minut, no dobra, dwadzieścia, zanim muszę wyjść do szkoły na jasełka. E, I sobie otworzę te nowe puzzle, które kupiłam dzisiaj w Charity Shopie. <laughs> Miejmy nadzieję, że są wszystkie, wiecie, elementy.
W ogóle uważam, że kupowanie puzli w Charity Shopie to jest najlepsze, co może się zdarzyć. Uuu. Bo kurde, pięćset chyba malutkie są. E, ile to tam ma być tych wymiarów? Zmieścimy się na tym stole? No nie wiem, zobaczymy. Zaczniemy tutaj, a potem się przeniesiemy pewnie na podłogę. Bo i tak nie może tutaj cały czas być. E, no, zacznę, a potem z Enają sobie porobimy. Jasełka na pierwszą trzydzieści. O drugiej trzydzieści wczoraj skończyło się, e, tak żebyśmy w domu o drugiej trzydzieści. Soczek jabłkowy. I potem ma, Enaya ma zaszczyk między piętnastą a siedemnastą. Ma przyjść tutaj pielęgniarka. No, więc <laughs> takie plany. A Enaya mówi, can I hang out with you tomorrow? Więc dzisiaj będziemy hang out. Nie wiem, co to ma być. Chyba ułożenie puzli zda egzamin. <laughs> Zobaczymy. Um, wczoraj po powiedziałam mi, że może upieczemy pierniczki. Miało być wczoraj, ale wczoraj nam zeszło, że nie upiekliśmy nic. Więc może dzisiaj, ale naprawdę nie mogę nic obiecać. Może w tą grę nową pogramy. Ciężko powiedzieć, jak to nie będzie się przebiegał. <laughs> No, zmontowałam vloga, puściłam tego takiego <laughs> bardzo minimalistycznego. Um, miejsce na telefonie to naprawdę ciężka sprawa. A miałam, nie wiem, przez parę dni miałam tak dużo, mogłam sobie nagrywać, kurczę, drogi i tak dalej. Niby wysyłam to na tą chmurę, a ta chmura już prawie pełna jest, słuchajcie. No dobra, jak chcę sobie coś ułożyć, to kończę. Odezwę się potem. Wkopałam coś, tamte były trzy tysiące, dlatego mówiłam, że pięćset to powinno być lepiej, nie?
Ale nie wiem, czy ja jestem na takim etapie. <laughs> I na pewno Enaya nie jest na takim etapie, ale zobaczymy. Czas się zbierać. Zrobiłam. Coś tu zaczyna się łączyć, ale większość po prostu obracałam i segregowałam na czerwone, narożniki, lejce i tu mam rękę Mikołaja. Chcę się spóźnić. Się spóźnić się nie spóźnię, ale chcę też mieć dobre miejsce, bo wczoraj niby miałam takie pośrodku, ale Arwiego nie widziałam. A teraz Enaya mi powiedziała, gdzie będzie siedzieć, więc mogę się lepiej ustawić. Tam jest piętnaście po i zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Szykują się, a ja mam kiepską miejscówkę.
Scenariusz był taki sam, jak Arwi miał w zeszłym roku, bo widocznie to powtarzają z roku na rok, tylko twarzyczki się zmieniają. Żeby zagrać, każdy dostaje po pięć listów od Mikołaja.
We want. I think that's a yellow one. I think that's a I think that's uh, this one is a we.
Mamy to. Jest, Arwi? Jesteśmy już po zaszczyku, więc teraz tylko relaks. Mój obiadek na szybciutko. A potem zrobiłam sałatkę jarzynową, czyli jest świąteczny akcent, prawda? <laughs> Wy też uważacie jarzynówkę jako akcent świąteczny? Ta gra to w ogóle jakaś porażka. Nie czaję wszystkich zasad. W sensie, nie wiem, muszę do tego bardziej przysiąść. W każdym bądź razie przyszedł mąż, zrobiliśmy obiadek. Potem zrobiłam sałatkę jarzynową.
Jesteście dumni, ale chyba nie miałam mikrofonu włączonego.
Kochani, jest godzina dziesiąta. Jem sobie moją sałateczkę. Piję sobie herbatkę. Wszyscy śpią. No i żegnam się z wami. Bez mikrofonu, bo telefon musi być podpięty pod ładowarkę, bo mam tylko pięć procent. <laughs> A to sama dziurka. Mm. Dobra, coś tam dzisiaj nagrałam. A jasełka na były dzisiaj. Boże, jaka ona słodka była, ale nie śmiała, bo te rączki cały czas do buzi szły. Mm, ale <laughs> była bardzo podekscytowana i bardzo, wiecie, szukałam i tak dalej. Ona mi powiedziała, gdzie będzie siedzieć, ale jak ja tam przyszłam, to już było tyle ludzi, a byłam wcześniej, masakra, było tyle zajętych miejsc, w sensie, no, byłam w sumie w czwartym rzędzie, po pierwszy, po lewej stronie, także ona mnie musiała mijać idąc, wiecie, na to całe wystąpienie i dzięki temu mogła mnie widzieć, ale potem akurat tak mogłam, wiecie, mogłam kukać, nie, z boku i akurat miałam wprost na nią widok, więc z jednej strony idealnie, <laughs> bo jakbym siedziała pod samą sceną, to bym pewnie jej nie widziała, tak jak Arwiego za bardzo nie widziałam. Mm. W ogóle powiem Wam, co mi się wyświetla cały czas teraz na tych reelsach na YouTubie. Gra o Tron. Kurczę, już widziałam. Ja oglądałam jakoś Grę o Tron. Nie wiem, pierwsze dwa czy trzy sezony. Mm, nie wiem, na czym skończyłam. Ślub był. Yy, ta, nie, na pewno nie widziałam spotkania Jon Snow i Matki yy, Smoków. Powiedzcie mi, czy oglądaliście. A, było coś tam, że aha, Winter is coming i jakoś się długo czekało na kolejny sezon i już potem już nie wróciłam do tego nigdy. Ale coś mi się wyświetliło, zaczęłam to oglądać, no i zaczęłam mi, wiecie, kolejne proponować. No może do tego wrócę, jak znajdę chwilę. <laughs> Mm, miałam teraz zasięg do tych moich puzli, zobaczę sobie, czy coś ułożę. Ale muszę też zmontować filmik na jutro. Więc żegnam się z wami. Do kolejnego. <laughs> Muszę kończyć, bo potem nie będę mieć miejsca na montowanie tego filmiku. Co mam zmontować? Ja może sobie coś jeszcze puszczę, zanim zacznę montować. Tak na pięć minut do herbatki i sałatki. Smacznego. Na razie, pa! <laughs>